Twoją recenzję Polifonii wysłał mi yy, telefonicznie mój przyjaciel Krzywy z Rodzinnej Skały.
O którym tutaj jest w, w, w książeczce jako o człowieku, któremu dużo zawdzięczasz.
Tak, tak. Zawdzięczam i naprawdę bez niego nie wystartowałbym. I tyle.
Mhm.
Ja wtedy wypasałem owce w Ojcowskim Parku Narodowym. Akurat to był moment zmiany miejsca wypasu na taki, gdzie zasięg i prąd był luksusem. W obliczu czego Krzywy wysyła mi, tam, nie pamiętam czy już screenshoty, czy, czy, czy link. No i ja nie mogąc uwierzyć, że oto pan redaktor Bartek Chaciński zrecenzował mój album.
No tak, tak.
Chciałem to szybko zobaczyć i po prostu wspinałem się na jedną ze skałek, żeby złapać zasięg i zassać tą informację internetową. Więc bardzo mi w ogóle miło, że się widzimy.
A ja się przestraszyłem już, że ci się coś stało na tej skałce, jak się wspinałeś, wiesz, i to wszystko miało jakiś taki swój jeszcze na przykład zły, zdrowotny efekt.
Nie, nie, nie. <laughs> Nie, ale pa- pamiętam doskonale ten moment, bo, bo pewnego rodzaju abstrakcja, wiesz, wspinanie się po zasięg po to, żeby...
No jak, jakbym wiedział, że wtedy akurat siedziałeś w Ojcowskim Parku, że to akurat był ten moment, kiedy rzeczywiście zajmowałeś się wy, wypasaniem owiec, no to ja bym cię chyba spakował to w kopertę i wysłał, tylko nie, to by nie było na papierze. Musiałbym wydrukować internet, no i wysłać.